Cracovii i Wisły w rozwój piłki nożnej w Rzeszowie. Chcę przypomnieć, że tak się jakoś dziwnie składa, że Rzeszów leży po, dokładnie w połowie między Lwowem a Krakowem. Słuchamy pana doktora.
Magnificencjo, panie rektorze, panie przewodniczący, szanowne panie, szanowni panowie. Przede wszystkim pragnę podziękować za zaproszenie, a w swoim wystąpieniu chcę podkreślić znaczne wpływy obu miast ówczesnych ziem polskich na rozwój sportu, w tym przede wszystkim na rozwój piłki nożnej w Rzeszowie. Rozwoju piłki nożnej w Resovii jest sprawozdanie Lwowskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. Z okazji swojego piętnastolecia działacze tego związku tak wspominali. Początki rzeszowskiego klubu przypisywali między innymi zawiązkom drużyny piłki nożnej w drużynie czerwono-czarnych powstałej z rozwiązanego klubu dekadentów, a rok tysiąc dziewięćset siódmy uznają jako rok reorganizacji klubu rzeszowskiego na wzór klubów krakowskich. Nie ulega wątpliwości, że powstanie Resovii poprzedzały funkcjonujące przed tysiąc dziewięćset piątym rokiem drużyny szkolne, natomiast wzory organizacji i działalności sportowej, jak wynika ze sprawozdania Lwowskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej, zostały przeniesione na grunt rzeszowski z działalności krakowskich klubów piłkarskich Cracovii i Wisły. Między innymi przyczyniło się to do ewolucji piłkarstwa, podobnie jak w Krakowie wyłonił się początkowo zespół czerwono-czarnych, prekursor późniejszej Resovii. Sprawozdawcy lwowscy wymieniają również Resovię po lwowskich klubach Czarnych, Lechii i Pogoni jako jeden z najstarszych klubów po dzisiejszych jubilatkach. Przeze mną z atentacją pamiątki przede wszystkim Cracovii. W moich zbiorach znajdują się między, między innymi album z tysiąc dziewięćset szóstego i tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego z działalności Cracovii, przepiękne karykatury, które przechowywuję w swoim domowym archiwum. Po oczywiście, czy też w przerwie, zachęcam tych z panów, którzy nie mieli dotychczas okazji tego oryginału oglądnąć.
Posiadam również księgę pamiątkową oryginalną Lwowskiej Pogoni, w której bardzo dużo jest wyjaśnień dotyczących początków sportu, jak również oryginał przepisów gry w piłkę nożną z tysiąc dziewięćset trzeciego roku, o których wspominał pan profesor Wasztyl, a także kserokopię rysu historycznego rozwoju piłkarstwa na terenie okręgu lwowskiego, w których wspomina się o wielu początkach klubów z terenu obecnego województwa małopolskiego i podkarpackiego z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. Z wielką atentacją te wszystkie pamiątki klubowe przechowuję i, jak się dzisiaj okazało, przydały się. Pozwolę sobie przy tej okazji, będąc przy głosie, panom prezesom Wisły i Cracovii wręczyć monografię i proporczyki klubu rzeszowskiego. Proszę je przyjąć w dowód wielkiego szacunku, nie tylko mojego osobistego, ale również zdając sobie sprawę z trudów, jakie obu panów dotyczą, życzę stu lat ponownych, dalszych dla obu jubilatek. Dziękuję bardzo. W tysiąc dziewięćset ósmym roku, stąd nie ma co oszukiwać. A o Resovii i o wpływie zawiązkę drużyny piłki nożnej na Szwecji rok jest rokiem reorganizacji klubu na wzór klubów krakowskich. To jest z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku z okazji jubileuszu Lwowskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. I Resovia. Gdzieś tam uciekło mi, bo ja skracałem, pasy biało-czerwone Resovia wzięła od Cracovii w tysiąc dziewięćset jedenastym roku i to jest zapisane wyraźnie. Cracovia wydała w tysiąc dziewięćset jedenastym roku podręcznik do gry w piłkę nożną, taką broszurkę, w której mówiła o e, używaniu e, loga klubowego w postaci kostiumów i, i herbów.